Od jak dawna grasz w szachy?
Od zerówki.
A ile masz lat?
Dziewięć.
I dlaczego zacząłeś grać?
Poproszę o dwie minuty, dwie minuty. Wystarczą mi dwie
Yy, no bo y, pan zaczął chodzić i chciałem się zapisać, bo ch- y, chciałem się zapisać, bo y, rodzice na przykład mi zaproponował, pokazał mi tata z dziadkiem tą grę i też chciałem grać.
A czy szachy to trudna gra?
Yy, na, dla początkujących to tak.
A co trzeba umieć, żeby dobrze grać w szachy?
Y, Ruchy wszystkie, jak się ruszać. Y, No i y, takie końcówki jakby dobrze.
A co jest najtrudniejsze w szachach?
W szachach. Y, y, Dla, y, nie wiem, wszystko jest tak samo dla mnie.
Czy chciałbyś w przyszłości też grać w szachy, już tak zawodowo?
Tak.
I masz jakieś takie marzenie związane z szachami?
No na razie to nie.
A jaką radę byś dał tym, którzy w szachy dopiero zaczynają grać?
Żeby zaczęli chodzić do pana Stasia, tutaj y, jest i mnie nauczył o 16 w czwartki do 18.
Patrząc koń będzie tutaj bezpieczny. Drodzy Państwo, korzystając z tej chwili, wyczytam tutaj wszystkich organizatorów, współorganizatorów parku.
Jak się zrobi ruch, to trzeba taki przycisk, żeby ci zatrzymało czas, bo mogę grać na czas i... Jak chyba ty teraz twój ruch. No tak, ale musisz kliknąć to, bo ci czas leci i mogę wygrać czasowo. I teraz ja.
Dziękuję bardzo. No i już pozostałych uczestników nie widzę. W związku z tym, przepraszam, e, wręczymy po prostu nagrody później. A panu prezydentowi dziękuję za wsparcie finansowe.